Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny film z serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. Na wstępie chciałem Cię zaprosić do naszej grupy na Facebooku. Myślę, że to jest bardzo merytoryczna grupa, na której nie ma spamu i nie ma też niepotrzebnych treści. Tam został też przeniesiony cykl jeden film, jedna spółka, więc taki dłuższy film opowiadający o jednej spółce, około godzinny, półtora godzinny film, więc myślę, że warto dołączyć. Można też wybrać sposób płatności, może być to plan miesięczny, roczny, czy na początku można też przetestować grupę za 10 zł na tydzień, więc można płacić jak się chce. A jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to chciałem na początku powiedzieć pokrótce o spółce Plantwear. No Plantwear, czyli spółka, o której już kilka razy mówiłem, spółka zajmująca się sprzedażą m.in. biżuterii czy zegarków z drewna. Spółka rusza z platformą GiftBay na rynku rumuńskim. Platforma GiftBay jest to platforma, która dała im bardzo fajne przychody w ostatnim kwartale. To są takie prezenty, upominki okolicznościowe, zwłaszcza kupowane na przykład na urodziny. No z tym, że mam taki jeden dosyć duży problem, bo o ile jak zobaczymy sobie zestawienie finansowe, to ten GiftBay fajnie wzrósł, jeżeli chodzi o dynamikę sprzedaży. No, rok do roku ciężko porównywać, bo GiftBay to jest nowy ich projekt, ale mówimy tutaj o tym, że oni wystartowali z tym na rynku rumuńskim, na rynku, na którym już są, aczkolwiek w ich raportach finansowych przynajmniej ja nie znalazłem takiej informacji, jakie pieniądze robią na rynku polskim, a jakie na przykład na rynku rumuńskim. Też wchodzą na rynek niemiecki, więc też nie ma takiego podziału geograficznego i to mnie trochę boli. No bo mówimy, że mamy informację, że ta platforma GiftBay, która w Polsce bardzo fajnie się sprawdza, rusza na rynku rumuńskim, więc podejrzewamy, że tam też może się dobrze sprawdzać, ale mówimy o tym, że jednak tych takich oficjalnych danych nie mamy. Jedyne co, to możemy tu przeczytać, że rumuński rynek e-commerce rok do roku odnotowuje kilkunastoprocentowe wzrosty, co powinno pozwolić na osiągnięcie miesięcznego poziomu 100 tysięcy złotych przychodów z serwisu prezentowanego jeszcze w bieżącym roku. No więc mówimy tutaj o tym, że powinno być to 100 tysięcy złotych przychodów z tego serwisu miesięcznie, no ale tak naprawdę czekamy też na jakieś takie twarde dane, bo takich nie mamy, no i niestety nie mamy tych danych też w raportach finansowych właśnie z takim podziałem geograficznym. No to troszeczkę, troszeczkę boli, bo jednak chciałbym wiedzieć, jak sobie radzą, czy to na rynku krajowym, czy na rynku zagranicznym, przynajmniej w raporcie kwartalnym nic o tym nie widziałem. Na ostatnim raporcie kwartalnym na Plantwear ostatnio mocno się też rozwija, no bo jednak mówimy o tym, że to jest spółka, która może jeszcze nie być tak nastawiona na zwiększanie zysków, tylko na zwiększanie przychodów właśnie po to, żeby zwiększać skalę swojej działalności. No i Plantwear już jest dostępne na przykład w e-sklepie Monari, czyli tym sklepie, który myślę, że wiele osób tutaj zna, aczkolwiek to też nie jest nowa informacja, tylko mówię w ramach przypomnienia, że właśnie ich asortyment, oprócz tego, że jest dostępny w ich sklepie e-commerce, jest też dostępny m.in. w sklepie Monari.
czy też w sklepach Kruk, w salonach Kruk. Więc tutaj dwa takie, myślę, że poważne partnerstwa, dwie poważne współprace, które na pewno mogą zwiększyć tą sprzedaż, zwiększyć przychody, no i zwiększyć rozpoznawalność marki. Tak naprawdę na tym etapie rozwoju, na takim początkowym, można powiedzieć, etapie rozwoju liczy się zwiększenie sprzedaży, zwiększenie przychodów, no i bardziej rozpoznawalność marki. Na tym się powinna spółka skupić, na tym się spółka skupia, aczkolwiek mnie do końca te raporty nie przekonują, no na razie ich dużo nie mamy, no aczkolwiek mówimy o czasie, w którym rynek e-commerce powinien naprawdę bardzo mocno rosnąć, no i rzeczywiście on rósł w trzecim kwartale 2020 roku, ale ten czwarty kwartał, w którym no, teoretycznie te wyniki finansowe powinny być dużo, dużo lepsze i widzimy, że przychody są lepsze, więc to idzie wszystko według dobrej strategii. Jednak jeżeli chodzi o zysk, jest tutaj gorzej, no i to jest pewien problem, jeżeli chodzi o spółkę Plantwear, no bo rok do roku widzimy, że jest gorzej, 2019 czwarty kwartał do 2020 czwarty kwartał, no mówimy o tym, że to jest kwartał, w którym jest między innymi Gwiazdka, Mikołaj, więc takie rzeczy powinny zwiększać swoją skalę działalności, rzeczy, które sprzedaje Plantwear. Tu się okazuje, że z jednej strony zwiększają, no ale z drugiej strony te marże jednak spadają, więc to jest z jednej strony pozytywne informacje o tym, że rozszerza skalę swojej działalności, no z drugiej strony lekko negatywne, że nie mamy takiego podziału na Polska, zagranica, no i też negatywne, że te marże są lekko niższe. Jeżeli chodzi o spółkę Plantwear, dalej traktuję spółkę jako ciekawostkę, warto myślę, że się przyglądać i patrzeć, jak będzie dalej wyglądał ich rozwój, no bo jednak to jest dosyć specyficzna branża i ciężko mi porównać inne podmioty z tej branży, bo po prostu ich nie znam. Mówimy tutaj właśnie o wyrobach z drewna różnego rodzaju, jak biżuterię, okulary też, oprawki do okularów, no czy różnego rodzaju bransoletki na przykład, więc mówimy tutaj o dosyć specyficznym biznesie. Inną spółką, o której chciałem powiedzieć, jest spółka Amica. O Amice dosyć dawno nie mówiłem. Jeżeli chodzi o sam kurs akcji, no to cały czas jesteśmy mniej więcej na tych samych poziomach, na poziomach 150 zł. I tak naprawdę wskaźnikowo spółka wygląda bardzo dobrze. Trzeba to przyznać, że CZ nie jest wcale jakiś bardzo wysoki, ROE jest dosyć wysokie jak na tę branżę. No myślę, że spółka Amica nie trzeba nikomu przedstawiać, każdy zna. No i jeżeli chodzi o skalę ich działalności, to też oni cały czas zwiększają tą skalę działalności. Do 2019 było tu bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zyski, też myślę, że było dobrze. I jeżeli chodzi o ten 2020 rok, to też już pokazywałem, że tak naprawdę ten 2020 rok naprawdę dobrze, dobrze im wyszedł.
No bo jeżeli chodzi o te przychody w drugim kwartale, one trochę zmalały, dzięki temu dostali trochę pieniędzy z tarczy, a pierwszy, trzeci kwartał bardzo, bardzo dobrze to wygląda, no i też pierwszy, drugi, trzeci kwartał pod względem finansów wcale nie wygląda jakoś źle, no bo to naprawdę są dobre poziomy i ten 2020 rok zapowiada się bardzo dobrze pod względem finansów dla Amiki, no aczkolwiek nie jest tak kolorowo, jeżeli chodzi o spółkę Amica, mimo że tutaj wszystko wygląda dobrze. Po pierwsze, Amica została partnerem żeńskiej drużyny piłki nożnej Atletico Madryt. To bardziej też takiej w ramach ciekawostki zostawiam Wam. Nie dokładnie Amica, no ale Amica to jest też wiele, wiele spółek. Tam było trochę, trochę akwizycji w poprzednich latach i mówimy o tym, że ich spółka na rynku hiszpańskim, czyli Fagor, będzie podpisywać umowę właśnie z Atletico Madryt, no z kobiecą drużyną. Gdyby to była męska drużyna, no to myślę, że to jest klub naprawdę bardzo mocno znany na całym świecie i to byłby hit. Ale mówimy tutaj o żeńskiej drużynie. No oczywiście mówię, że to nie jest taki hit ze względu na to po prostu, że oglądalność kobiet w piłkę nożną jest dużo mniejsza niż oglądalność mężczyzn. No i jeżeli chodzi o już same finanse grupy Amica, jak mówiłem, jest tutaj dobrze w tym 2020 roku, aczkolwiek oni sami przewidują, że popyt w 2021 może lekko spaść. Dlatego, że w tym 2020 roku, mimo lockdownu, tak naprawdę popyt bardzo dobrze się prezentował. Mówimy tu o ponad 15% zwyżce, czyli ponad 15% więcej niż rok do roku, a zakładano, że mogło być to 10% na początku, a tu się okazało, że jest mocna zwyżka i taką zwyżkę zakładamy też w 2021 roku, czyli około 10%, czyli widzimy, że ten wzrost może wyhamować, no i oni sami mówią o tym, że jest bardzo prawdopodobne, że ten wzrost wyhamuje. Oprócz tego mówią też, że 2021 zapowiada się pozytywnie dla grupy, no ze względu na to jednak, że tutaj cały czas ta spółka się rozwija, na przestrzeni lat się cały czas rozwijała, więc ciężko mi powiedzieć, że jest tutaj coś złego, to znaczy, że przychodzą jakieś gorsze lata, jeżeli chodzi o spółkę Amica, czy ogólnie o popyt na AGD, bo on zawsze, zawsze był i myślę, że też zawsze będzie. No pytanie właśnie, jaki będzie. W 2020 był w okolicach 15%, jeżeli chodzi o wzrost rok do roku. W 2021 no mówimy tu już o jakimś wyhamowaniu, bo mówimy o 10%. No i jeżeli chodzi o samą Amikę, to pamiętajmy, że oni mają tą strategię rozwoju HIT 2023 i mówią tutaj głównie o 4 miliardach złotych przychodu i 8% marży EBITDA do 2023 roku. No jeżeli chodzi o ten przychód 4 miliardy, no to jak sobie zobaczymy na te zestawienia finansowe, no to jeszcze trochę im brakuje, ale patrząc na ich dynamikę, oni spokojnie te 3-4 lata są w stanie wejść na jeszcze wyższe poziomy. Widzimy, że już tu z 2 miliardów na przykład w 2015 weszli do 3 miliardów w 2019, czyli jednak muszą trochę przyspieszyć, no aczkolwiek jest to wciąż w ich zasięgu. Myślę, że jest to cały czas realne, jeżeli chodzi o spółkę Amica, o całą grupę kapitałową Amica. I też bardzo ważna informacja i myślę, no coś, co jest zdecydowanie negatywne dla Amiki, jak mówiłem, że tak idealnie tutaj nie jest. Jednym z wyzwań dla grupy w bieżącym roku będą rosnące ceny stali. No, ceny stali zależą od rudy żelaza, no a jeżeli sobie zobaczymy na właśnie kontrakty terminowe na tą rudę żelaza, no to one są bardzo wysoko. One są najwyżej od około 10 lat, więc widzimy, jak tu jest bardzo duży wzrost. Widzimy, że jeszcze do połowy roku te ceny były na naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrym poziomie. Później zaczęły tak szybować w górę, no i rzeczywiście wygląda to nieciekawie. No, stal jest jednak potrzebna spółce Amica, żeby robić ich produkty, po prostu ich wszystkie kuchenki i tak dalej potrzebują stali, no i oni jednak muszą patrzeć na te ceny. Rosnące ceny oczywiście są dla nich niekorzystne, tak naprawdę w 2012 mniej więcej, 2011, 2012 były takie ceny stali. No ciężko tutaj porównywać i patrzeć, co się działo w 2011 czy 2012, ze względu też na to, że mówimy o tym, że skala tej działalności była dużo, dużo niższa. Widzimy, że ten 2012 pod względem zysku był naprawdę mizerny, ale 2011 wcale taki zły nie był, więc wpływa to oczywiście na Amikę, ale to nie jest tak, że jeżeli urosła teraz cena stali, to ten rok kolejny będzie dla nich fatalny. Będzie trudniejszy, ich surowiec będzie droższy, więc te same zyski będą mniejsze, no ale jeżeli będą dalej rozciągać swoją skalę działalności, cały czas się rozszerzać, to możliwe, że utrzymają te same zyski. Zobaczymy też, jaka będzie marża rentowności. Tu mówią, jeżeli chodzi o tę strategię, o marży rentowności w stosunku do EBITDA. No i ta marża ma być na poziomie 8%. No też zobaczymy, czy ją utrzymają. No jeżeli tak, to oczywiście będzie bardzo pozytywna sytuacja. No zobaczymy, ta strategia, pamiętajmy, jest do 2023 roku. Jeżeli chodzi o Amica, ciężko się do czegoś tak fundamentalnie długoterminowo przyczepić. No też pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o tę spółkę, jakaś tam dywidenda jest, no ale dywidenda jednak mówimy tutaj rzędu 3, 4, 5 zł, gdzie ta cena akcji jest na poziomie 150, więc tak naprawdę stopa dywidendy jest mizerna.
Inną spółką też, o której chciałem powiedzieć, jest spółka Tim. Spółka Tim, która cały czas się buja w tych okolicach 17-20 zł i to już od kilku ładnych, ładnych miesięcy. Widzimy, że praktycznie od grudnia mówimy tu o poziomach rzędu między 17 a 20 zł. No i dalej są takie poziomy, ale ostatnio coś się ruszyło. Zobaczymy, jak to dalej będzie, no ale coś się ruszyło, dlatego że była fundamentalna podstawa do tego, żeby coś się tam ruszyło. No bo Tim ogłasza szacunkowe wyniki za luty 2021. To jest bardzo fajne w tej spółce, że oni pokazują, jakie są przychody w każdym miesiącu. Ja lubię spółki, które mają lepszą komunikację z akcjonariuszem niż inne podmioty z branży. No a tutaj też jest takie wyjście do akcjonariusza właśnie indywidualnego, żebyśmy wiedzieli z miesiąca na miesiąc, jakie są te wyniki finansowe, szacunkowe oczywiście, jakie są te przychody, sprzedaż szacunkowa. Dzięki temu nie musimy czekać na raport kwartalny, żeby cokolwiek powiedzieć tutaj o finansach. No i jeżeli chodzi o ten luty, no to mówimy o tym, że sprzedaż w lutym wzrosła i dynamika wzrostów jest 18,1%, czyli ponad 18% więcej niż w analogicznym okresie 2020 roku sprzedali. Jeżeli chodzi o te dwa miesiące, no to po dwóch miesiącach jest ta dynamika 13,4% wzrost rok do roku. No bo jeżeli sobie zobaczymy na styczeń, to wzrosty były 8,8 rok do roku, tak od styczeń 2021 do styczeń 2020 e-commerce plus 1,4, a w tym miesiącu e-commerce mówimy o tym, że jest trochę lepiej i ogółem przychody z kanału e-commerce są plus 2,5% rok do roku po tych dwóch miesiącach 2021 roku. Też warto zauważyć jedną bardzo istotną rzecz. Pamiętajmy o tym, że w tym lutym było kilka dni naprawdę bardzo, bardzo mroźnych, gdzie tak naprawdę wszystkie budowy takie zewnętrzne były wstrzymane, więc teoretycznie powinno to wpłynąć na wyniki spółki Tim, ale no sam prezes spółki przyznaje, że oni coraz mocniej odrywają się od tego rynku elektrotechnicznego. Dzięki tej takiej dywersyfikacji są właśnie dużo bardziej odporni na takie zawirowania. To jest oczywiście bardzo pozytywna informacja i sami oni przyznają, że przed zmianą modelu biznesowego atak mroźnej zimy był dla nas powodem do zmartwień. Oznaczał bowiem wstrzymanie wielu prac budowlanych, a więc ograniczenie popytu na produkty niezbędne do ich realizacji, wspomina Krzysztof Folta, prezes Tim. To jednak były czasy, gdy Tim był siecią hurtowni, a nie platformą e-commerce jak dziś. Platforma, która stale powiększa grono klientów, odbiorców realizujących regularne zakupy niezależnie od pogody, dodatkowo za sprawą partnerów biznesowych współpracujących z nami w modelu marketplace hybrydowy Tim.pl poszerza oferowany asortyment o produkty spoza branży elektrotechnicznej.
Kupowane niezależnie od aktualnych warunków atmosferycznych. No i właśnie to pokazuje, jak Tim mocno już oderwał się od tego rynku. To jest oczywiście pozytywne. Ta dywersyfikacja zawsze jest pozytywna, jeżeli oczywiście idzie w dobrym kierunku, a myślę, że tutaj ciężko się przyczepić odnośnie spółki Tim. No co prawda może się wydawać, że na przykład wskaźnikowo tutaj nie jest aż tak dobrze, bo widzimy na przykład cena do zysku na poziomie ponad 17, a wskaźnik rozwoju na poziomie 15. Wskaźnik rozwoju jest bardzo dobry, ta cena do zysku jest dosyć słaba, ale pamiętajmy o jednej dosyć istotnej rzeczy, o której zazwyczaj mówię, jak analizujemy Tim, że w 2020 roku, w pierwszym kwartale jednak ten wynik netto był bardzo niski ze względu na między innymi różnice kursowe. I tak naprawdę tutaj absolutnie nic się złego nie działo gotówkowo w tym pierwszym kwartale, ale ze względu niestety na różnice kursowe mamy właśnie taki wynik netto. No i to jest oczywiście negatywne, ale pamiętajmy, że to jest zdarzenie jednorazowe, niegotówkowe. Czyli widzimy, jak dalej rozwija się spółka Tim i tak naprawdę, gdyby wyciąć ten kwartał, no to widzimy, że ten rozwój już od kilku kwartałów jest, jeżeli chodzi o same zyski. No oczywiście przychody tutaj też cały czas rosną i naprawdę są na bardzo dobrym poziomie. Ten 2020 rok zapowiadał się dobrze dla Timu i tak naprawdę pandemia tu absolutnie nic nie zmieniła. Ciężko powiedzieć, czy coś przyspieszyła, czy nie, no bo jednak mówimy o spółce Tim, że 70% około ich sprzedaży to jest kanał e-commerce, więc teoretycznie są w tej branży e-commerce, no ale jednak są też w tych branżach takich zwykłych, klasycznych, więc nie patrzyłbym tutaj, że pandemia miała jakiś mocny wpływ na spółkę Tim, zresztą po wynikach też tego nie widać. No w każdym razie, jak na razie bardzo dobrze sobie radzą. No pamiętajmy o tym, że ten 2020 rok już był dla nich bardzo dobry, w tym 2019 rok już był dla nich bardzo dobry, prawie 900 milionów złotych przychodów ze sprzedaży, więc porównując rok do roku, my porównujemy tak naprawdę wyniki do tych bardzo dobrych wyników, a jak mówiłem, te pierwsze kwartały 2020 roku były jeszcze lepsze niż te kwartały 2019 roku, więc my porównujemy tutaj się teraz do rekordowych wyników Timu, więc to też jest taki mocny plus, jeżeli chodzi o tę spółkę. No co prawda minus jest taki, że ten kurs nie chce przebić tych 20 zł, tak naprawdę nawet tak dobra informacja, jak tak mocny wzrost sprzedaży, no pozwolił spółce pójść trochę do góry, ale cały czas no bujamy się w tych okolicach 17-20 zł i Tim nie chce tych 20 zł przebić. Zobaczymy, jak to dalej będzie, jeżeli chodzi właśnie o tę spółkę. I jeszcze jedna spółka, o której chciałem powiedzieć, spółka Lotos. No, ostatnio na jednym z filmów analizowałem Orlen. Oni mówili o swojej marży downstream. Tutaj Lotos też wrócił do tego pokazywania marży, z tym, że marży rafineryjne to jest dla nich najbardziej istotne. I jeżeli chodzi o ten Lotos, no to pamiętajmy o tym, że też był czas, w którym te marże nie były pokazywane ze względu na taki bardzo duży projekt EFRA, który miał dawać nawet $2 minimum 2 dolary dodatkowego zysku na każdej baryłce. No okazało się, że to jest różnie, aczkolwiek zaraz sobie do tego przejdziemy. Modelowa marża rafineryjna grupy Lotos w lutym wzrosła do 2,8 dolara. I to jest dobra informacja, nawet bardzo dobra. W styczniu to było 1,9, a jak sobie zobaczymy na to, jak było to w 2020 roku, to mamy właśnie tą modelową marżą rafineryjną bez EFRA, czyli bez tego projektu, który został zakończony w 2020 roku, który miał podnosić o minimum te 2% 2 dolary na baryłce marżę. I widzimy, że oczywiście ten projekt podnosi te ceny, podnosi marżę, ale niestety nie tak, jak było to zakładane. No, może przez wirusa ciężko tutaj powiedzieć, bo też pamiętajmy o tym, że na przykład listopad 2019, te zakładane podniesienie przez projekt EFRA było, widzimy, o dużo ponad 2 dolary. Teraz, wtedy, kiedy była ta pandemia, to było dużo poniżej 2 dolarów. No ale też zauważmy, że jeżeli mówimy na przykład o, powiedzmy, lipcu 2020, to to jest podniesienie o 1,3 dolara, czyli mniej niż zakładano, ale to jest podniesienie o ponad 100%, więc to też z jednego punktu widzenia można powiedzieć, że projekt EFRA nie do końca wypalił jak na razie, ale z drugiego punktu widzenia, z innego punktu widzenia, no mówimy, że on naprawdę ma bardzo duży wpływ na te niskie marże, więc pytanie, jak to będzie, jeżeli chodzi o ten projekt EFRA, kiedy te marże będą na normalnych poziomach, takich jak były wcześniej, czyli na przykład na poziomach 5, 3, 10, 15, może z tym 15 przesadziłem, ale 5, 10 czy 7 dolarów. Na razie mamy bardzo niskie marże, no jeżeli chodzi o ten 2021 rok, to widzimy, że jest trochę lepiej. Zresztą, jeżeli sobie zobaczymy na połowę roku 2020, to praktycznie od maja my mamy te marże na poziomie około 1 dolara, nawet była tutaj ujemna. A jeżeli chodzi o ten styczeń, to już było prawie 2 dolary, a teraz już jest prawie 3 dolary, więc tutaj idzie lepsze dla grupy Lotos, więc no ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć, bo też musimy oczywiście patrzeć na rynek paliw, jak to się tutaj układa, no ale w końcu coś się rusza, jeżeli chodzi o właśnie te marże na grupie Lotos. No a grupa Lotos tak naprawdę po tej pandemii jakoś mocno nie odpaliła, tak? Nawet są niektóre spółki z branży paliwowej, które są dużo wyżej, dużo mocniej odpaliły po tym kryzysie. Lotos jak na razie jest tak, został w przedbiegach, jak na razie tam nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o kurs i wzrostów też jakichś dużych nie ma. No dzisiaj 2,14, no ale to nie jest jakiś taki bardzo, bardzo duży wzrost. I też informacja negatywna. Grupa Lotos rozpocznie 26 postój remontowy w rafinerii. Lotos rafinerię ma naprawdę na bardzo wysokim poziomie, no ale niestety, niestety będzie planowany cykliczny postój remontowy w rafinerii.
No i to wpłynie na wyniki za 2021 rok i ten obniżenie skonsolidowanego wyniku operacyjnego to 0,13 miliarda złotych, więc no potężne pieniądze i w 2022 też ten remont będzie, bo remont po raz pierwszy zostanie zrealizowany w formule postoju częściowego, druga część wiosną 2022 roku. I właśnie podczas tego 2021 zostanie zatrzymanych około 19 z ponad 60 instalacji, których większość początkiem kwietnia wróci do ruchu. Drugim, ostatnim etapem będzie remont trzech instalacji bloku olejowego, począwszy od 7 kwietnia, czyli do kwietnia mamy tutaj no pewne zatrzymanie, a cały remont skończy się w maju, więc widzimy, że no potężne pieniądze jednak to będą dla Lotosu. No i niestety w tym 2022 roku, czyli w kolejnym, też będzie ten remont, więc podzielony jest na dwie części, więc z jednej strony tu idzie ku lepszemu, jeżeli chodzi o tę marżę i to ewidentnie widać, no z drugiej strony jednak ten wpływ będzie na poziomie 130 milionów złotych, więc będzie zauważalny. Nie chcę powiedzieć, że to jakoś zniszczy finanse spółki Lotos, bo widzimy, że oni spokojnie potrafią zysk netto mieć powyżej miliarda, a przychody ze sprzedaży powyżej 30 miliardów, w okolicach nawet 30 miliardów, mówię o tych czasach przed pandemią. No ale jednak 130 milionów to jest zawsze jakiś negatywny wpływ, nawet na tak dużą spółkę jak spółka Lotos. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego materiału. Powiedz mi, co ty sądzisz o tych spółkach. Co sądzisz też na przykład o Amice? Czy uda im się tę strategię zrealizować, czy jednak te rosnące ceny stali, dokładniej rosnące ceny rudy żelaza, będą miały zbyt duży negatywny wpływ, żeby Amica dała radę zrealizować tę strategię HIT 2023. Dzięki bardzo i standardowo życzę samych zysków. Cześć. Trzymaj się.